Robimy live'a. Czekamy na osóbki, dopiero będę ten.
A chcecie live'a z FIFA?
No. Kto chce live'a z FIFA? Nikt!
Chcę! Chcę, chcemy! W najnowszej FC24. Live'ik.
Lewandowski. Ej, nagrywamy shortsa na twoim telefonie.
Nie, ja chyba za odcinek na moim telefonie z FIFA FC24.
To będę.
Tutaj w salonie.
Aha. O, Superhero.
O! To to?
Pierwsza, no to super! Pieski and koteczki.
Pierwsza.
No to możesz zadawać pytania, jeśli chcesz.
Właśnie. A chcesz z Fify?
Nie! Nie, nie z Fify, nie, z Fify, nie.
Proszę.
Dobra, zadawaj pytania, jakiekolwiek, proszę.
FC24, proszę.
Nie.
Ej, dajcie, piszcie, kto chce FC24.
No. Nikt.
A może zrób ankietę, kto...
Dobra, to później.
No. Czemu?
Czemu prawie nikogo nie ma? No niestety, no bo 2 minuty temu zaczęłam live'a, no i no.
No. A raz na live było 50 osób.
100 właśnie.
U ciebie?
Tak, raz miałam 100 osób w ogóle na live'ie.
100?
Jak chcesz, możesz no, zadawać jakieś pytania, bo no w sumie mi się nudzi.
<laughs>
No to czekam na pytania od ciebie.
Zaraz będę robił odcinek z FC24.
No.
Aha.
No dajmy jeszcze trochę czasu. Możesz zadawać pytania. Pytania.
No.
Bo później też będę może robiła Q&A, ale nie wiem.
Ale na live'ie?
Pomyślę. No, może. Ale może to kiedyś, albo jakiś odcinek czy coś. O!
O,
Jak chcesz, możesz zadawać jakieś pytania oczywiście.
o dwie osóbki.
O, super, zadawajcie razem pytania, więc super, dwie osóbki, więc tak, kto jest drugą osóbką?
Dobrze. Kto wszedł?
Przyznawać się.
Aha.
Nie czytamy nazwy, bo mi live'a zbanują.
A ty przeczytałaś przed chwilą.
No tak, no ale nie całą. Dobra. O, trzy osóbki.
O, trzy osoby!
Super.
Idealnie powiedzieliśmy!
No i trzecia minuta, no to mega. Dobra, przyznawać się, kto jest na live'ie, więc po live'ie dostanie subskrypcję i lajka pod wszystkimi filmami.
Super.
Obiecuję. Aha, 0 osób.
Już liczysz.
Halo, ktoś tutaj jest na live'ie?
Ej, byli trzy osoby, a teraz jest zero.
Tak. O, jedna osoba. Kto znów wszedł? Przyznawać się. Dwie osoby.
Ej, jak
Przyznawać się, kto to jest na live'ie.
może Mateusz?
No weź.
Aha.
Wyszli. A no. Możesz zadawać pytania, no bo są, tak, są dwie osóbki właśnie, więc możecie zadawać pytanka, jakiekolwiek.
Dwie osoby! Te dwie osoby.
I może na jakiś odpowiem, tylko no, zadawajcie pytania.
Na mój dom. W nowym domu.
Tak.
Już tutaj mieszkamy.
No dobra, cicho być. No to możesz zadawać pytanka jakieś. Tylko
Dzisiaj u nas był u Amelki odcinek.
no
I dzisiaj grała Amelka.
dzisiaj właśnie przed chwilą skończyłam nagrywać odcinek, więc tak, ona.
Jedna osoba.
Czy on?
Może kto?
No, tylko nie czytaj nazwy, bo mi zbanują live'a.
No tak.
No i jakoś 5-6 kwietnia albo i wcześniej pojawi się odcinek z Brookhaven ze złodziejów.
Ten, co nagrywaliśmy.
Tak. Zadawać pytania, please.
Peace.
Nudzi mi się.
Miałam wrócić 30 kwietnia, wróciłem wcześniej.
Tak. Ale to już nie będę tutaj. Kto zadaje pytania?
30 marca wrócił.
No proszę zadawać pytania. A jak to osóbka, co ciągle pisze, ma już subskrypcję, a u niej mam już chyba suba, jeśli się nie mylę, zaraz zobaczę. Tutaj.
Dawaj, dodaj ją na model.
No nie.
Ja nie będę ukrywała, ale live'a. O, dobra, jestem. Wyszło mi.
Mam szczęście, jesteś.
Tak. Nie chcąc wyszłam, ale zada. Aha, zero. Nie no, fajnie.
Przed chwilą było...
Jedna.
Nie, trzy. No parę minut temu.
A.
Trzy osoby były.
No, dokładnie równo minutę temu.
Ale szkoda, że nie weszli te osoby, te 100 osób.
To Norel.
A szkoda, że Wika nie weszła.
No. Dobra, zadawać pytania. Dobra, udostępnię wszystkim znajomym na mesie tego live. O, jedna osoba, trzy osoby.
Wysłaj.
Dobra, piszcie, tak.
Piszcie, piszcie! Już dopiero!
Piszcie, kto to jest, więc ja się zapamiętam i po live dam wam suba. Obiecuję. I piszcie, kto to wszyscy jest.
A gdzie Lila?
Leży.
Ich pan?
Dobra, zero osób.
Aha.
Te osoby sobie robią bekę ze mnie. Pozdrawiam. O, jedna osóbka. Niech znów napisze, kto to jest.
Jest!
Tak.
Idealnie.
No bo ja nie wiem, kto to jest i kto robi sobie ze mnie bekę. Bo wchodzi, wychodzi, wchodzi, wychodzi.
Zero osób. No znów tak będzie.
Dobra, zesnę firanki, bo jest za jasno. Live trwa już 8 minut.
Ile?
Do godziny robimy live'a.
No tak.
O, dwie osóbki. Piszcie, kto to jest.
No, proszę pisać, proszę pisać.
Zero.
Już widać? Nie. Proszę pisać.
Wyszli.
Aha.
Bekę ze mnie robią.
Wiem.
Dobra, daj telefon.
Zaraz.
No domu, nie mam peleryny, ale na to mam teraz od stadionu. O, jedna osoba niech pisze, kto to jest.
A nie robi sobie bekę.
No, Norel. Pewno to jest ta osoba, wiesz.
Może ktoś inny.
Tylko nie mów, nie raczej ta osoba. Tylko proszę nie mów jej nazwy, bo mi live'a zamulią.
<laughs> Jak ja to zniosę?
A, mamo.
Ta osoba ma już suba.
Wyszli!
Ile osób było?
Trzy.
O, niech ta osoba napisze, kim jest.
Wyślij. Napiszę, a nie robisz sebekę.
Proszę. Morel. No proszę, napisz, kim jesteś.
Albo...
No. Nie no.
Ja. To po co?
Live'a robię 10 minut, a ludzie się ze mnie bekę robią.
Właśnie.
5%. Idę na górę.
Dobra. Dobra. A ja tymczasem robię coś. Jak skończę, to przyjdę.
Dobra. Szybciutko podłączymy. Jestem. Robot man superhero, hero, hero. O, jedna osoba, proszę, napisz, kim jesteś. Proszę. Bo jak nie napiszesz, kończę live'a za 15 minut. 5. Piszcie, kim jesteście.
Powiedzcie, jaki mam kolor oczu, bo kuzynka mi wczoraj powiedziała, że mam brązowe oczy. A ja brązowego tu nie widzę. Ja widzę takie szaro-zielone. Sorry za brata, ale robię odcinek. Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej to. Nie mam zegarka. Liczy się. Ej, zakład, że w moim oku zobaczycie coś mega. Chyba zaryzykuję. Pieski and koteczki. Pozdro. Pieski, podłoga and podłoga, koteczki. No i co mam robić na tym live, jak nikt nie pisze w ogóle, jak ktoś coś napisze, to dopiero gadam.
Hey Barbie. Forever, forever, together, to me, loves me, Dobra, na jedną osobę podaję ulicę. Znaczy miasto, nie ulicę. Dobra, mieszkam obok fabryki Mlekowity na Dąbrowie. Pieseczki, podłoga and podłoga koteczki. Pozdro.
Niech ta osoba coś napisze, która jest na live'ie. Niech ta osoba na live'ie coś napisze. Ta jedna chociaż. Bo jak robi zdjęcia flip? Jak robię ja? Niech ta jedna osoba coś napisze, to odpowiem. Amazing. Amazing. Amazing, amazing, amazing. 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 Amazing, amazing. Dobra, niech ta jedna osoba, która jest na live, niech coś napisze, proszę. Bo tak 15 minut już siedzę. No proszę, napiszcie coś. Chociaż niech ta jedna osoba coś napisze. Dobra, jak nic nie napiszecie, kończę live'a. Dobra, teraz zrobię ze screena. Dobra, i kończymy live'a. Zaraz będzie kolejny. Bye!